Taka krótka informacja na początek. Zapraszam Was bardzo serdecznie na mojego Discorda, do którego link będziecie mieli w opisie. Wejdźcie, sprawdźcie, będziecie mogli ze mną porozmawiać, będziemy mogli omawiać następne odcinki, ewentualnie będziecie mogli mi pomagać w tworzeniu i rozwijaniu mojego kanału. Zapraszam Was wszystkich bardzo serdecznie.
W marcu jak w garncu. Czy oferta PlayStation Plus będzie tak samo zakręcona? Przekonajmy się! Witam wszystkich na kanale FunGun Games. Jak co miesiąc zajmujemy się przeglądem gier w ramach abonamentu PlayStation Plus. Do 3 marca dostępne będą gry z poprzedniego miesiąca. Także jeśli ich jeszcze nie zdążyłeś pobrać, to zrób to szybciutko. A od 3 marca dostępna będzie nowa oferta, w której dostaniemy niestety tylko dwie gry. Mówię niestety, jakby to było coś bardzo dziwnego, że dostajemy dwie gry. Dlatego nie można się przyzwyczaić do dobrego, bo później można się nieźle rozczarować. A czy ta oferta będzie rozczarowująca? Moim zdaniem trochę tak. Ale nie przedłużając, przejdźmy do odcinka. Pierwszy tytuł jest z nami już od 2005 roku, czyli z czasów niesamowitej PS2. Następnie ten sam tytuł doczekał się wersji HD, wydanej na przełomową PS3. A teraz nadszedł czas, aby ten sam tytuł z 2005 roku trafił na najlepszą i najpopularniejszą konsolę na świecie, czyli PlayStation 4. Remake Shadow of the Colossus został wydany na PlayStation 4 7 lutego 2018 roku przez studio Bluepoint Games. Można powiedzieć, że ten tytuł posiada już status legendy. Tyle lat po premierze, a nadal cieszy się niesamowitym zainteresowaniem. Gracze, którzy pamiętają tą wersję z PlayStation 2, chętnie powracają do tego tytułu na aktualnej konsoli. Jeśli ktoś z Was nie wie, na czym polega ten tytuł, to spokojnie. Usiądźcie wygodnie i posłuchajcie, a ja Wam wszystko wytłumaczę. W Shadow of the Colossus wcielamy się w Wandera, młodego chłopca, który pragnie przywrócić do życia swoją ukochaną imieniem Mono, która została poświęcona w tajemniczych rytuałach. Chłopiec, aby uratować dziewczynę, zawiera pakt z mrocznymi siłami. Okazuje się, że wskrzeszenie jest możliwe.
Ale chłopiec będzie musiał zmierzyć się aż z 16 kolosami, posiadając tylko łuk, miecz oraz swojego przyjaciela, wierzchowca Agro. Podczas gry obserwujemy naszą postać z perspektywy trzeciej osoby. Głównym zadaniem, oczywiście oprócz walki z wielkimi kolosami, będzie także eksploracja rozległego, ogromnego, otwartego świata, składającego się m.in. z dolin, lasów czy na przykład ruiny starożytnych budowli. Walki toczą się w czasie rzeczywistym, co oznacza, że są bardzo dynamiczne i każdy nasz ruch, każde nasze poczynania działają na naszego przeciwnika dzięki sztucznej inteligencji. Każdy z przeciwników działa inaczej. Każdy z przeciwników ma inny słaby punkt, dzięki któremu będziemy mogli przemyśleć taktykę oraz opracować plan, aby załatwić potwora. Każda z walk umiejscowiona jest w innej lokalizacji, czy to przy starożytnych budowlach, czy na przykład w wodzie, co fajnie wpływa na rozmaitość tej gry. A po walce budzimy się w świątyni, w której przyjmujemy od demonów kolejne wyzwanie. Ciekawym rozwiązaniem jest używanie naszego wierzchowca podczas walki. Czy to na przykład do odwracania uwagi przeciwnika, czy po prostu do ucieczki, aby odpocząć, ponieważ nasz bohater posiada taką jakby staminę, która podczas walki, podczas ataków, podczas wspinania się na te ogromne kolosy opada, czyli tracimy siły. I ucieczka z wierzchowcem jest na tyle dobra, że jesteśmy w stanie naładować na nowo naszą staminę. Ale, żeby nie było tak prosto, przy każdym wezwaniu nasz koń może nie być chętny nam pomóc, ponieważ podczas bezpośredniego zagrożenia nasz koń zachowa się jak prawdziwe zwierzę i po prostu zacznie uciekać. Graficznie gra wygląda bardzo ładnie. Oczywiście nie ma co porównywać do poprzednich wersji na poprzedniej generacji konsol, ponieważ jest zbyt duża przepaść. Ale stylistyka, tekstury oraz realistyczne efekty wizualne robią genialną robotę. Dlatego ocenię ten tytuł na mocne 7 na 10. Sonic Team, współpracujący z wydawcą Sega, stworzył już Sonic Generation oraz Sonic Colors, które zostały ciepło przyjęte przez graczy na całym świecie. Więc te same studio zajęło się stworzeniem kolejnej części, o której sobie teraz opowiemy. Sonic Forces, wydany 7 listopada 2017 roku na wszystkie platformy, został tak średnio przyjęty przez większość graczy na całym świecie. Sonic Forces stworzony został z okazji 25-lecia serii Sonic the Hedgehog, który z kolei jest pierwszą grą wydaną na konsolę Sega Mega Drive w 1991 roku. Trójwymiarowa platformówka z współczesnym niebieskim jeżem pędzącym po różnych, różnistych planszach. Pewnie zapytacie, dlaczego współczesnym? Ponieważ Sonic Forces, tak jak wcześniej wspominałem, został stworzony z okazji 25-lecia serii i dlatego mamy możliwość zagrać sobie i współczesnym, i klasycznym Soniciem, a nawet na dwóchwymiarowych planszach. Fabuła do opisania jest bardzo krótka. Nastąpiła inwazja wielkich robotów stworzonych przez doktora Robotnika i naszym zadaniem jest zlikwidowanie i powstrzymanie planów wielkiego tyrana. I to tak naprawdę tyle. Resztę widzicie aktualnie na trailerze. Ale powiedzmy sobie co nieco o mechanice, bo to też jest istotne w grach. A więc mechanika w tej grze to nic innego jak podkręcenie i wyciśnięcie jak najwięcej pomysłów z poprzednich części i zapakowanie ich w ładniejsze opakowanie i wsadzenie do gry. Naszego bohatera głównie oglądać będziemy zza jego pleców, ale trafią się plansze, gdzie obraz będzie z boku. Każdy z Was chyba kiedyś oglądał Sonika i wie, o co tak naprawdę temu jeżowi chodzi. A jak nie wie, to chodzi tylko i wyłącznie o prędkość. A że nie chodzi tu tylko o bezmyślne przelecenie planszy, ale też o zbieranie żetonów, omijanie pułapek oraz rozwalanie potworków, które stoją nam na drodze. Tak jak wspominałem wcześniej, z racji 25-lecia serii w grze pojawiły się postacie z poprzednich części, które w niektórych momentach będą nam niezbędne, aby przejść przez daną przeszkodę, w której na przykład Sonic sam by sobie nie poradził. Nowością w tej części będzie postać, którą sami możemy sobie zrobić. Będziemy mieli do wyboru 7 różnych zwierząt, różniących się od siebie umiejętnościami. Moja ocena 3 na 10. Moi drodzy, a jak wy się zapatrujecie na najnowszą ofertę PlayStation Plus? Myślałem, że skoro weszliśmy tak grubo w ten nowy rok, to zostanie tak trochę na tak dłużej, że będzie tak fajnie przez kilka przynajmniej miesięcy, że będziemy dostawać takie konkretne gry. No ale szczerze nie ma co narzekać, ponieważ w końcu będę miał okazję powrócić do Shadow of the Colossus, w którego grałem lata, ale naprawdę lata temu, jeszcze właśnie na PlayStation 2. No i nadszedł ten moment, nadeszła ta chwila, w której starcie tych dwóch gier i zdobywcą platynowego trofea od FunGun Games jest, poproszę o werble, Shadow of the Colossus, który zgniótł swojego rywala. Oczywiście nie możemy zapomnieć o brawach. Gratulacje. No i tym jakże miłym akcentem żegnam się z wami i do zobaczenia już niebawem. Trzymajcie się, hej! Aha, i pamiętaj, drogi widzu, o zostawieniu tej łapeczki w górę oraz subskrypcji na kanale. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Cześć!